A kurde, ósma rano. Nie idę do szkoły, pierdzielę, tak szybko te wakacje się skończyły. Mam pomysł. Zamiast iść do szkoły, zrobić grilla. <laughs> Właśnie, zajebiste są te chińskie grille. Więc tak, tutaj będą steki. Niech się smażą. Tutaj będzie kurczak. A tutaj będą ryby, tak. Usmażymy nawet ryby, co tam. I kurczaki, i trochę steków. Tak, niech się smażą. Już widzę, pięknie moje steki się zrobiły, więc teraz można wpierdalać. <laughs> Ha, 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 ha. Jaki ja miałem dobry pomysł, żeby to nie iść do szkoły. A więc tak, <laughs> zakończmy te małe przedstawienie w wykonaniu Avenisa. E, witajcie w trzynastym odcinku The Minecraft Mod. Odcinek jest pechowy, ponieważ dzisiaj rozpoczęcie roku szkolnego, ale ja zamiast iść do szkoły mam wywalone i <laughs> zrobiłem sobie grilla w Minecrafcie na moim pięknym ironowo coś tam trawniku. Więc tak, dzisiaj kolejny raz już modyfikacja e, japońska, tak, jednak przyznam, że Japończykom strasznie udał się ten mod. LOL, co to za grill? Deszcz nas zastał w trakcie grillu. O no, ale całe szczęście, że ten chociaż mój jeden grill jest zasłonięty przez drzewo, więc moje mięsko zajebiste e, nie, nie zmoknie. Naprawdę grill jest super, naprawdę mega zajebiście, e, naprawdę mega zajebiście smaży wszystko, zobaczcie, <laughs> możemy robić grill w Minecrafcie. Tak jak ja to zrobiłem, nie poszedłem do szkoły na rozpoczęcie roku, nie chciało mi się wstać, więc postanowiłem, że sobie zrobię grilla. Więc okej, przejdźmy do konkretu. Jak zrobić taki grill? Wow, <laughs> ten grill strzela rybami, omg. Więc tak, jak stworzyć taki grill? Grill ten tworzymy właśnie w taki sposób. Potrzebne jest żelazo oraz jeden piecyk i właśnie gdy to zrobimy, wchodzi nam taki grill. Ale Avenisie, gdy postawimy... No tutaj pada deszcz, zmoknie nam grill. Okej, tutaj, a więc tak, gdy jest postawiony grill i wkładam do niego mięso, to ono się nie pali. A więc tak, nie pali się ono dlatego, yy, że nie podpaliliśmy. <laughs> Nie zróbcie takiego samego błędu jak ja, bo ja próbowałem tam dać, dać do tego grilla po prostu zwykły węgiel, a to trzeba węgiel drzewny, prawda? Ci, co kochają grillować na swoich ogródkach, po prostu wiedzą, że potrzebny jest węgiel drzewny. Yy, jeden węgiel chyba starcza tak naprawdę na zawsze, nie wiem szczerze, <laughs> lol, nie patrzyłem. I zobaczcie, gdy podpalimy, zaraz nasze ryby, nie pamiętam co tutaj wsadziłem na tego grilla, za-, za-, zaczną się smażyć. Łącznie na takim grillu możemy usmażyć osiem jakichś rzeczy i to naprawdę szybko, zobaczcie. I teraz wszystkie, wszystkie wyskoczą jak torpeda.
A więc tak, to było koniec tego The Minecraft Mod. Ym, Avenis zamiast poszedł do szkoły, zaczął grillować stejki w Minecrafcie. Oczywiście nie, oczywiście nie traktujcie tego na poważnie, bo poszłem dzisiaj do szkoły. A może nie? Nie, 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 nie byłem w szkole, grillowałem stejki. Więc mam nadzieję, że modyfikacja wam się spodobała. E, chciałem tylko wspomnieć, że ze względu, że zaczęła się ta szkoła i, i trzeba wszystko grillować zamiast iść do szkoły, em, filmików nie będzie tak, tak dużo, max może będą dwa, trzy filmiki w tygodniu. E, no, no ja za to was przepraszam, ale cóż, teraz będzie szkoła. Może jeszcze nie w tym tygodniu, ponieważ w tym tygodniu, jak oczywiście wszyscy dobrze wiemy, będą lekcje organizacyjne. Więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pamiętajcie, ugrillujcie krowę <laughs> w Minecrafcie. Pa, pa.